Weekendowy poranek.
Maciej Zakrocki, dzień dobry ponownie. No i wracam do zapowiadanego tematu wydarzeń w Stanach Zjednoczonych, a właściwie chciałbym, żebyśmy się teraz spróbowali wspólnie z naszym gościem zastanowić nad i przyczynami tego zjawiska i tych, tego, co się dzieje dzisiaj w Stanach Zjednoczonych w kontekście tragicznej śmierci George'a Floyda, ale też czy rzeczywiście z tego, co się tam dzieje, można wyciągać jakieś wnioski szersze dotyczące kondycji świata, no powiedzmy euroatlantyckiego przynajmniej. Z nami jest pan Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I właśnie na początek chciałem pana zapytać o coś, co trochę nawiązuje do mojego pierwszego spotkania dzisiaj ze słuchaczami, kiedy to przytaczałem fragment jednego z artykułów, a jest ich wiele w weekendowej prasie, odnoszących się właśnie do wydarzeń w Stanach Zjednoczonych. Między innymi przywoływałem opis sceny jeszcze z lat pięćdziesiątych, kiedy to Miles Davis został pobity przed klubem na Manhattanie, w którym, w którym występował. I właściwie w wielu tych tekstach jest bardzo długa lista podobnych wydarzeń, które często doprowadzały do wielkich zamieszek w Stanach Zjednoczonych. Nawet przypomina się również wydarzenia z czasów prezydentury Baracka Obamy, kiedy to wydawało się, że właśnie czarnoskóry prezydent powinien siłą rzeczy w większym stopniu mieć wpływ na, na takie też kanalizowanie tych emocji. Mam tutaj na myśli zajścia w Ferguson właśnie za prezydentury Baracka Obamy. Dlaczego pana zdaniem jakoś inaczej dzisiaj staramy się przedstawiać to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, jako jakieś szersze zjawisko, które być może właśnie wykracza poza granice tego kraju?
No, rasizm jest, jest zjawiskiem, jest problemem, który oczywiście dotyczy wielu krajów, tak, wielu społeczeństw na całym świecie. Od, od dawna w historii z rasizmem mamy niestety do czynienia, ale akurat oczywiście rasizm w Stanach Zjednoczonych no, ma swoją bardzo szczególną historię, bardzo szczególny kontekst i który oczywiście no, jakby kładzie się cieniem na, na, na tym, jak, jak społeczeństwo amerykańskie, prawda, wygląda, funkcjonuje do dzisiaj, bo to jest oczywiście nie tylko, nie tylko kontekst historyczny niewolnictwa, które, które zniesiono, prawda, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, ale to jest także kontekst tych wydarzeń znacznie nam bliższych, tak? To, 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 to jest jeszcze um, sprawa rasizmu, dyskryminacji rasowej zawartej w, w, w prawie, zwłaszcza w Stanach Południowych, prawda, jeszcze, jeszcze w końcu lat sześćdziesiątych, więc już stosunkowo niedawno, prawda, takie, takie przepisy wprost dyskryminujące ludność czarnoskórą funkcjonowały. Natomiast praktyki dyskryminacji rasowej funkcjonują, jak się, jak się okazuje, do dziś i, i, i o tym w tej chwili, prawda, trwa, na ten temat trwa, trwa, trwa dyskusja, także w ostatnich, w ostatnich dniach, prawda, w formach bardzo, bardzo spektakularnych. Ale tak jak pan powiedział, oczywiście to nie jest problem, który dotyczy tylko, tylko Stanów Zjednoczonych. W różnych formach prze, przejawia się zjawisko rasizmu w wielu różnych krajach, w tym także w naszym kraju oczywiście, o czym, o czym niestety, o czym niestety dobrze, dobrze nam wiadomo.
No tylko, że próbuję się zastanowić nad tym, dlatego że właśnie od tej strony, dlatego że właśnie jak się śledzi historię tego typu wydarzeń, podobnych wydarzeń w Stanach Zjednoczonych w ostatnich dekadach, no to można nawet znaleźć pewnego rodzaju taką prawidłowość. Zazwyczaj dochodzi do brutalnych akcji policji. Najczęściej to są właśnie biali policjanci i oni rzeczywiście nawet statystycznie stanowią wyraźną większość, jeśli chodzi o funkcjonariuszy policji. Ofiarami tej, tych brutalnych reakcji są najczęściej właśnie czarnoskórzy obywatele, Afroamerykanie. I potem są najpierw demonstracje w miejscu, gdzie to się odbyło, a potem one się rozlewają na cały kraj. A jednak dzisiaj się właśnie ciągle, to mnie strasznie ciekawi, dlatego chciałbym, żebyśmy spróbowali to rozszerzyć. Mówi się o tym, że to jest też skutek tego, co się chociażby dzieje w związku z pandemią, bo oto ta pandemia akurat tę społeczność uderzyła najmocniej. Mówię oczywiście o, o Afroamerykaninach i, i społeczności latynoskiej, że w Europie pewnie coś podobnego za chwilę wystąpi, bo też jest cała masa ludzi wykluczonych, odsuniętych, biedniejszych. Jakoś się właśnie zaczyna rozszerzać skutki tego, co, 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 co się wydarzyło kilka dni temu, w ogóle na zjawisko nie tylko rasizmu jako, e, jako obrzydli, obrzydliwych reakcji wobec ludzi innych, ale w ogóle jako zjawisko społeczne, które pokazuje, że to jest kwestia nie tylko rasizmu, ale po prostu nierówności społecznych.
Mhm. Mhm. No tak, w tym, w tym kontekście oczywiście mówi się, no, mówi się na przykład o rasizmie systemowym, tak, czy o, o, o rasizmie strukturalnym, czy o rasizmie instytucjonalnym, a więc ym, ym, nie mówimy tutaj tylko o takim dosyć powierzchownym rozumieniu rasizmu jako, jako czegoś, co wynika, prawda, z uprzedzeń o charakterze, powiedzmy, jednostkowym, tak? Mówiąc, mówiąc w pewnym uproszczeniu, nie chodzi tutaj o to, że, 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 że pan A nie lubi pana B, dlatego że, że różnią się kolorem skóry. To jest zjawisko znacznie głębsze, które no, zawarte jest jakby właśnie w nierówności na tle rasowym, nierówności zawartej, prawda, w praktyce instytucji, w strukturze społecznej, prawda, w, w czynnikach społeczno-ekonomicznych, tak? Ta nierówność przejawia się na przykład w, w dostępie do, do, do służby zdrowia i o tym właśnie przekonujemy się przy, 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 przy okazji pandemii, co ma także swoje no, bardzo, bardzo tragiczne skutki widoczne także statystycznie. Także mówimy tutaj o, o tego rodzaju przejawach rasizmu czy dyskryminacji rasowej, które no nie są tylko przejawami, które, które można, prawda, wyjaśniać, opisywać na, na gruncie psychologii czy psychologii społecznej, ale to są, to są zjawiska znacznie głębsze, prawda, zawarte, zawarte w samej strukturze społecznej, w, w systemie, w praktyce instytucji, zwłaszcza takich instytucji jak, jak policja, jak policja właśnie. Więc z tego rodzaju rasizmem znacznie trudniej sobie jest, prawda, radzić, znacznie trudniej jest z tym, z tym się uporać, no bo wymaga to jakby no zmierzenia się z, z, z problemami, które są, które są znacznie głębiej jakby zakorzenione w, w, w strukturze społeczeństwa amerykańskiego, w, w praktyce instytucji i na wielu, na wielu różnych polach, na wielu róż, różnych poziomach.
No, wraca tylko oczywiście pytanie, czy to jest rodzaj błędnego koła, z którego nie ma wyjścia, czy jednak jakieś wyjście jest, dlatego że no, no też od lat pojawiają się właściwie w tych dyskusjach te same argumenty. Na przykład statystyki pokazują, że to jednak ludzie kolorowi, tak, czyli właśnie Latynosi, Afroamerykanie nieproporcjonalnie częściej trafiają do więzienia, handlują narkotykami, zatrzymywani są na ulicy. No i y, to oczywiście może powodować jeszcze większą taką gettoizację miast i coraz y, częściej występującą niechęć białych mieszkańców Ameryki właśnie wobec tej, tych społeczności. Są przykłady głównie znane z Kalifornii, gdzie właśnie ta proporcja ludności, używamy oczywiście ze wszystkimi zastrzeżeniami tych terminów, białej i niebiałej, jest na niekorzyść białych, w związku z tym są dość masowe przypadki przeprowadzania się białych mieszkańców Kalifornii do innych stanów tylko po to, żeby no, czuć się lepiej, tak? I, i, i mimo chociażby właśnie wspomnianej prezydentury Baracka Obamy, właściwie nie wydaje się, żeby cokolwiek się zmieniało. I pytanie moje jest takie, czy to jest właśnie bezsilność, czy to jest niemożność, czy to dziedzictwo z czasów jeszcze niewolnictwa jest tak silne, że po prostu tak ciężko jest je pokonać? Jak, jak pan to tłumaczy?
Mhm. No na pewno prezydentura Obamy w sensie symbolicznym była, była bardzo istotna, tak? Ale no to mm, tylko pewien czubek góry lodowej. Mm, to jest to, co, co, co widać, prawda, na, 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 na takim poziomie. Natomiast jeśli chodzi o, um, o te lata najnowsze, tak, które no oczywiście prezydentura Trumpa jakby naznaczyła, no to, to tutaj w dużym stopniu mamy do czynienia z tak zwanym backlashem, tak, czyli z, jakby z, z reakcją na, na, no, na ten postęp, który, który w społeczeństwie amerykańskim się dokonywał w ostatnich dekadach i pewne grupy, zwłaszcza tak zwanej białej klasy średniej, tak, które poczuły się jakby zagrożone w, w, w swoim statusie z różnych względów, w, w dużym stopniu no, jakby, prawda, stoją nieco, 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 nieco na przekór tego, tego, tego rodzaju dysku, dyskursom o, prawda, o równości i o, i o emancypacji. Więc, prawda, z jednej strony ten postęp, który dokonał się w Stanach Zjednoczonych w ostatnich dekadach, jest, jest niewątpliwy, jeśli chodzi o usuwanie tych, tych barier rasowych, prawda. Z drugiej strony, no właśnie w ostatnich latach na pewno w społeczeństwie amerykańskim mamy do czynienia z, no, z jakby skwestionowaniem tego, tego postępu i z, no, z takim no, ośmieleniem się ruchów mniej lub bardziej wprost do, do rasizmu nawiązujących. Mówię tutaj o, o tym, o tym ruchu tak zwane, tak zwanej alt-right, która, która, która stoi za Trumpem, o, o ruchu Tea Party, który, który też, prawda, w wielu, wielu, wielu swoich działaniach Prawda, nawiązuje do takiej idealizowanej przeszłości amerykańskiej. To była także przeszłość, prawda, która, która wiązała się z dyskryminacją rasową często. Więc ten współczesny prawicowy populizm amerykański często bliski jest takiej, prawda, bardzo niechlubnej historii także Stanów Zjednoczonych.
No tylko można by sobie postawić pytanie, jak to jest możliwe? No bo pomijając już nawet no, tą wielką popularność Obamy i tego wszystkiego, co się za jego dwóch kadencji wydarzyło, o czym pan wspomniał, no jednak Donalda Trumpa, nawet jeśli przyjmiemy, że tam były jakieś ingerencje z zewnątrz w proces wyborczy i tak dalej, no wybrali Amerykanie i to w sytuacji, kiedy właściwie z roku na rok zmienia się trochę struktura tego społeczeństwa. No, mówi się, że w połowie dwudziestego wieku biali stanowili dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa amerykańskiego, dziś to już jest sześćdziesiąt procent, a według obliczeń Instytutu Brookings w dwa tysiące czterdziestym piątym roku biali będą w mniejszości w Stanach Zjednoczonych. No i teraz właściwie można by sobie zadać pytanie, a przecież też nie jest tak, jak się spojrzy na statystyki związane z elektoratem Trumpa, że na niego w ogóle no ci właśnie tak zwani kolorowi mieszkańcy nie oddawali głosu.
Hmm.
Więc to też nie jest tylko taki prosty chyba mechanizm, prawda, że yy, tylko biali mieszkańcy Ameryki decydują o, yy, o systemie, o strukturze społecznej, o tym, jaka jest polityka kraju, kto tym krajem rządzi i jakie ma poglądy.
Mhm. No oczywiście, no, akurat społeczeństwo amerykańskie, prawda, należy do, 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 do najbardziej różnorodnych, wielokulturowych społeczeństw we współczesnym świecie. No i jakby było zbudowane na, na tej, na tej różnorodności, to, to fakt. Natomiast to, co się nie udało do tej pory, to, to zbudowanie no, takiego modelu społeczeństwa, o którym, o którym właśnie sam Obama wielokrotnie mówił, takiego społeczeństwa postrasowego, tak? Czyli społeczeństwa, w którym, prawda, przynależność do, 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 do grupy etnicznej czy tak zwanej rasowej nie przesądzałaby o no, o horyzoncie, o perspektywie szans życiowych, tak, w wielu, wielu, wielu różnych aspektach. Więc tego rodzaju no, wizja się do tej pory, do tej pory nie, nie spełniła.
No, co nie oznacza, że, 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 że nie jest to wizja, do, do, do której, prawda, bardzo wielu Amerykanów aspiruje, czy, czy o której myśli, czy, czy której pragnie i, i, i to budzi, to budzi frustrację, to budzi, to budzi oczywiście niezadowolenie i z tego rodzaju, prawda, wybuchem niezadowolenia mamy, mamy do czynienia w ostatnich dniach w tych, w tych, w tych demonstracjach, w tych protestach o charakterze antyrasistowskim uczestniczą przecież nie tylko Afroamerykanie, nie tylko mniejszości etniczne czy tak zwane rasowe, ale po prostu bardzo wielu ludzi, którzy no, w ten sposób wyrażają solidarność z tym sprzeciwem wobec, wobec rasizmu, wobec praktyk rasistowskich, wobec, wobec brutalności policji także. I to, to są demonstracje, to jest taka fala protestów, zdaje się, no, na skalę niepamiętaną od, od końca lat sześćdziesiątych, od, od czasów, prawda, Mar- Martina Luthera Kinga, ruchu, ruchu praw obywatelskich. Więc to jest to, z czym mamy dzisiaj do czynienia w Stanach. To jest, to jest, to jest rzeczywiście potężny ruch sprzeciwu wobec rasizmu, co świadczy o tym, że niezgoda na, na te praktyki rasistowskie no, w społeczeństwie amerykańskim dzisiaj też jest bardzo silna.
No, została nam minutka, ale właśnie jeszcze może, może, może krótko, czy właśnie pana zdaniem to chociażby, co widzimy w reakcji na, te, na, na to, co się stało, a więc również i bardzo negatywne działania demonstrujących, demolowanie sklepów i tak dalej, czy, czy w sumie też nie zacznie y, przekręcać trochę te sympatie w drugą stronę, że jednak no, ci, którzy wyszli na ulicę, zaczynają właśnie no, robić po prostu bardzo złe rzeczy. I czy w tej sytuacji nie szkodzą sprawie?
No, nie ulega wątpliwości, że zdecydowana większość tych, tych demonstrujących, prawda, odcina się od, od aktów przemocy, prawda, na, na marginesach tego rodzaju gwałtownych demonstracji doszło także do, do, do przypadków, prawda, przemocy, która, która jest pokazywana na ekranach, ale w zdecydowanej większości to są, to są, to są demonstracje pokojowe i myślę, że że skala tych manifestacji jest, jest, jest tak potężna, że, że być może przyczyni się także do, no, do przezwyciężania tego, tej spuścizny rasizmu w Stanach i, i, i poza Stanami Zjednoczonymi, miejmy nadzieję.
No miejmy nadzieję, chociaż rzeczywiście historia tego typu wydarzeń na razie nie podpowiada, że to się szybko pozytywnie skończy. Ale nadzieja oczywiście jest potrzebna. Bardzo dziękuję. Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej był z nami. Zapraszam pana i państwa na informacje w TOK F M.